Szczęść Boże, mamy dzisiaj wtorek. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, któremu był winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem. I tak dług oddać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, któremu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego odezwał się, wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Ta dzisiejsza przypowieść jest pewnego rodzaju młotem, który może skruszyć budowlę mojego zaśniedziałego myślenia, mojej głupoty, mojej upartości czy zatwardziałości. Dobrze jest, otwierając Pismo Święte, zachować taką odrobinę gotowości, by dostać po głowie od Pana Boga takim komunikatem. Zobacz, zobacz, jak zachowujesz się czasami beznadziejnie. Zobacz, jakie to jest straszne to, co robisz. Tylko Bóg potrafi przyłożyć tego typu tekstem, żeby nas to nie zabiło, ale obudziło. Tylko On to potrafi, ale to od nas zależy, czy będziemy mieli w sobie taką mądrość, czy żeby zgodzić się na to, żeby Bóg czasem tak mnie uderzył jakimś słowem, jakimś upomnieniem, żebym mógł zobaczyć, jaką drogą prowadzącą donikąd podążam. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.